Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie rozświetlone. Lecz jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Jeśli więc światło, które jest w tobie, jest ciemnością, jakże wielka to ciemność. Szczęść Boże, kochani, witajcie serdecznie. Kolejny dzień, dzisiaj już piątek, niedługo wakacje. Ja tak przyznam się wam szczerze, bardzo czekam na ten czas, aby odpocząć, aby złapać troszeczkę dystansu do pracy, do zaangażowania. Oczywiście nie bójcie się. Będę się starał, aby codziennie rozważania pojawiały się na kanale. Mam nadzieję, że to się technicznie uda, więc będziemy się spotykać także i w czasie wakacyjnym przy Słowie Bożym. Ale dzisiaj to słowo, które słyszymy z Ewangelii według świętego Mateusza, pokazuje nam pewien fundament, pokazuje nam pewną logikę Bożego myślenia, logikę Królestwa Bożego. Gdzie skarb Twój, tam i serce Twoje. W tak wiele rzeczy się angażujemy, tak wiele rzeczy poświęcamy dla jakichś konkretnych spraw, może relacji. Bardzo często jest tak, że gdzieś przesadnie inwestujemy nasze siły, nasz czas, pracę, może w hobby, ale także i chociażby w nasze relacje z innymi. I tak robię sobie rachunek sumienia i myślę, gdzie jest moje serce?
Gdzie ja tak naprawdę inwestuję siebie, to co mam? Ten dar, który otrzymałem od Pana Boga. Bo zobaczcie, jak wielu ludzi zainwestowało w kariery, zainwestowało w jakieś materialne rzeczy, zapominając o Panu Bogu. I nie mówię tylko tutaj o tych, którzy w naszym mniemaniu są niewierzący, którzy są gdzieś tam daleko od Pana Boga. Ale myślę głównie o mnie, o nas, bo to i także nas dotyczy. Bo to nie jest tak, że skoro ja już w jakiś tam sposób żyję w relacji z Panem Bogiem, to ja jestem od tego wszystkiego wolny. Nie, wręcz przeciwnie. Jeszcze bardziej jestem na to narażony. Dlatego, że zły, zobaczcie, będzie za wszelką cenę starał się nas wybić, wytrącić z tego myślenia o Panu Bogu. Będzie próbował zrobić wszystko, żebyśmy stracili Boga sprzed oczu, żeby przestał być celem naszego życia, naszych pragnień. I zobaczcie, jak wielokrotnie mu się to udaje. Tak po cichu, niezauważalnie zaczynamy gubić sprzed oczu Pana Boga, a koncentrować się na tym, co jest Jego dziełem, co jest Jego stworzeniem. Tak po ludzku patrząc, to jest trochę taka nasza głupota, że nie inwestujemy w samą górę, tylko rozpraszamy się na tym, co na dole, na tym, co niższe w hierarchii. I my mamy z tym bardzo duży problem. Nie radzimy sobie. I w tej przestrzeni szatan bardzo często wygrywa w naszym życiu, że koncentruje nas na tym, co pośrednie, a nie na Bogu, który jest celem i źródłem wszystkiego. Pomyśl dzisiaj, w co inwestujesz swój czas, swoje siły, swoje myśli, swoje zaangażowanie. I jeśli nie ma tam Pana Boga tak naprawdę, to zobacz, że marnotrawisz to wszystko. Marnotrawisz swoje życie. Oczywiście nie chodzi tutaj o to, żebyśmy teraz przestali funkcjonować, przestali żyć. Przypomnijcie sobie moment w dziejach apostolskich, kiedy niektórzy powiedzieli, że nie będą pracować, nie będą się starać, bo za chwilę przyjdzie Królestwo Boże. I jak zostali zganieni za takie myślenie. Ale warto zwrócić uwagę na motywację.
Co kieruje tobą? Jaka intencja, że w coś się angażujesz? Bo tym, co może cię przywiązywać do tego świata, jest chociażby takie pragnienie bycia kimś, kimś ważnym. Ważnym w oczach innych, ważnym gdzieś tam w hierarchii społecznej. I jakie to wszystko jest kruche. Wystarczy jeden krach na giełdzie, wystarczy w drugim człowieku zmiana myślenia o tobie i już wszystko się sypie. To wszystko, co zbudowaliśmy misternie przez całe nasze życie. Pomyśl, czy warto w to wszystko inwestować, nie inwestując w Pana Boga, nie mając jakby w intencji, w pragnieniu bycie w relacji z Nim. Przecież to wszystko inne poza Nim potrafi przeminąć, potrafi się zmienić, ale Bóg się nigdy nie zmienia. I warto wszystko zainwestować w Niego. Docelowo. Warto przenikać całe swoje życie, to co robisz, to kim jesteś, to na czym ci zależy, relacją z Nim, Jego obecnością, Jego bliskością, Jego byciem w tym wszystkim. Warto Go do tego wszystkiego zapraszać, aby On mógł to wszystko uczynić wartościowym, naprawdę, a nie przemijającym. Nie bój się zaryzykować. Ja sam, kiedy patrzę trochę na moje życie, chociażby na moje wypadki samochodowe, dużo ich nie miałem, ale za każdym razem, kiedy wydarzała się jakaś taka sytuacja, ona co prawda nie była z mojej winy, ale prowadziła mnie do tego, że tak naprawdę zaczynałem swoje życie od zera. I przyznam się wam szczerze, że przyszedł taki moment, że trochę mnie to zmęczyło, że muszę na przykład ciągle pracować na to, żeby, nie wiem, naprawiać swoje samochody, żeby inwestować pieniądze w to, co materialne. Oczywiście to nie jest tak, że ja już teraz nie mam z tym problemu, bo <laughs> przyszły pewnie inne rzeczy, które gdzieś tam mnie zajmują moją uwagę, moją ostrożność, ale sam doświadczyłem niejednokrotnie tego, że inwestowanie w to, co skończone, w to, co może się zniszczyć, jest bez sensu. Tylko Bóg tak naprawdę może być dla ciebie gwarantem nieśmiertelności, gwarantem wartości tego, co robisz, kim jesteś, co masz.
Nie zapomnij o tym. Błogosławię Wam, kochani, na ten dzień. Mam nadzieję, że to jest dobry czas dla Was. Mam nadzieję, że te upały, które są zapowiadane, nie zniszczą Wam dnia, że będziecie mogli w miarę normalnie funkcjonować i cieszyć się tym dniem, który jest darem od Pana. Trzymajcie się dzielnie i mam nadzieję, że jutro usłyszymy się ponownie. Z Panem Bogiem.